Dom królowej szwedzkiej Krystyny, Hamburg. To właściwie to wcześniej był jej dom. Tam jest tablica, jak napadli ją protestanci, jak zrobiła festyn 24 lipca ku czci nowo wybranego papieża. Jej duszpasterzem był opat Michał Chacki, który potem był opatem w Oliwie. Dlatego z radości za pokój w Oliwie 3 maja 1660 roku ona wyhaftowała baldachim, który dzisiaj jest też w Oliwie do dnia dzisiejszego. Tu jest kościół świętego Michała. To jest nowszy kościół. Ten, który ona znała, został zniszczony przez pioruna.